Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom Headshot powrotem magii gier na budowanie baz. Oj, te programy jarały nas nieraz. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games. A dokładnie rzecz ujmując, stara, myślę, dobra, sympatyczna seria Roy Time Strategy. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym przeanalizujemy sobie w systemie Early Access grę Crossfire Legions, który to program jest w stanie zaproponować, myślę, niemało wszystkim miłośnikom gier właśnie na wspomniany base building, budowanie baz, strategii czasu rzeczywistego, które bezdyskusyjnie świeciły prym w latach 90. z kultowymi seriami StarCraft, Command Conquer, KKND na czele i w sumie większość tych gier ograłem, jeśli nie w long shortach, to w Roy Time Strategy, a jeśli nie w tych dwóch miejscach, to na pewno w sentymentalnie przez gry. Moi drodzy, w dniu dzisiejszym, jak wspomniałem, gra, która bardzo, bardzo, bardzo sympatycznie się zapowiada. Nie tylko pod kątem tego, iż będzie to pewien duchowy spadkobierca. Jeśli miałbym się posilić o najbardziej adekwatne porównanie, to chyba Command Conquer Generals z dodatkiem Zero Hour, ale jeśli rozkochaliście się w takich grach jak Act of Aggression, na przykład Act of War z dodatkiem High Treason, po tym, co mówię, to chyba czujecie, że nie tyle co siedzę w temacie, co kochałem w te gry. Przeszedłem wszystkie gry na budowanie baz. Nie jestem do końca jakimś turbo zwolennikiem systemu rodem z World in Conflict, gdzie dostajemy określoną ilość jednostek i koniec, i za jakieś tam punkty przywołujemy posiłki określonego rodzaju. Nie, zawsze lubiłem budować bazę, zbierać surowce, wznosić wieżyczki, potem no, zerować przeciwnika z powierzchni ziemi za pomocą lotnictwa. No ale każdy ma swoją strategię, możecie się takową podzielić ze mną w komentarzach. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, i generalnie jak wygląda sytuacja? Mamy bardzo dużo różnych trybów. Zaraz Wam je pokażę. Na przykład w ramach Custom Game możemy mieć player versus player, player versus sztuczna inteligencja, jakby te warianty w odniesieniu do różnych mapek, różnych trybów. Ale to, co jest najważniejsze, <clears throat> to oczywiście kampania, która docelowo będzie opiewała na 15 misji zasadniczych, podzielonych właśnie na Trzy różne strony konfliktu. Oczywiście każda nacja znacząco i wyraźnie różni się między sobą, zarówno pod kątem jakby kosmetycznym, jeśli chodzi o wizualizację jednostek i struktur, ale także systemem ich działania, specjalnymi umiejętnościami konkretnych oddziałów. I tak, odpowiednio, kolejno mamy Global Risk, mamy New Horizon i mamy Blacklist. Wy też pomyśleliście o genialnym serialu na Netflixie? Tak mi się wydaje. Także docelowo trzy strony konfliktu znacząco różniące się między sobą jednostkami, ale także ideologią, etc., etc. Jak z balansem wyjdzie finalnie, zobaczymy. Póki co dzisiaj zaprezentuję Wam dwie misje z czterech na razie dostępnych, albowiem uważam, że one bardzo fajnie jakby obrazują to, co gra będzie miała i już teraz ma do zaoferowania. Także moi drodzy, odpalamy misja numer 2, City Under Siege. I powiem wam, że kurczę, dosyć dynamicznie jest to wszystko poprowadzone pod kątem narracji, cutscenek, tego, co dzieje się wokół. Zresztą właśnie na podstawie tej szybkiej misji, jeszcze bez budowania, myślę, że się o tym przekonacie. Ja w ogóle przez totalny przypadek, monitorując Instagrama Koch Media, natrafiłem na tę grę i przecierałem oczy. Jezu, to ktoś jeszcze stara się wskrzesić ten niesłusznie zapomniany gatunek, który zawsze miał bardzo dużo do zaoferowania. Ja się zawsze w środowisku gier tego typu fenomenalnie bawiłem.
Viper's ground op was a success, and thanks to his distraction on the outskirts of the city, we now have the data.
Ale przeanalizujcie sobie playlistę Roy Time Strategy, tam macie wszystkie RTS-y na budowanie baz, base building.
But now Global Risk has sieged the area, and Viper's forced to retreat into City Hall. He needs our help ASAP. We'll secure the train station here for supply, then make our way to City Hall, extract Viper, and get out of the area. City Hall surrounded. Viper won't have much time. We gotta hurry.
Bardzo fajna misja, bo musimy zrobić kilka rzeczy. Ratujemy, eskortujemy,
Viper, what's your status?
rozwalamy, wspieramy.
We're surrounded.
Pod kątem wizualnym
This building won't hold much longer. Copy that. Hold on. We're coming.
bardzo fajnie to wygląda. No i czuć, czuć, czuć tutaj ducha Command Conquera. Wydaje mi się w sposób bezdyskusyjny.
Got a job for me?
I tak jak mówię, każda jednostka ma jakąś swoją umiejętność, którą aktywujemy za pomocą klawisza Q. Mało tego, pamiętacie tak zwane super bronie, supermoce z gier tego typu. Tutaj jakby mamy no taki paseczek zarządzania, który się ładuje z biegiem czasu, używania różnych umiejętności, zabijania przeciwników i tak dalej.
Rolling out.
I możemy też globalne, tutaj leczenie albo petryfikacja energetyczna.
Rolling out.
Picking up a distress call. Friendly Under fire.
Klasyczne zaznaczanie. Pyk, pyk, pyk. Lecimy dalej. Wspieramy. Przechwytujemy perymetry.
Report status.
Most of us were wiped out, but there are more near the train station.
Mamy oczywiście misje główne, misje poboczne. Wykonywanie tych pobocznych zazwyczaj zasila nasz skład w dodatkowe jednostki, dodatkowe surowce podzielone na paliwo i tak zwane materiały budowlane.
Taking heavy fire. All right, let's secure the area.
Także tutaj nam idzie całkiem sprawnie. Jedziemy dalej. No i też mamy taką umiejętność za pomocą harpuna sprowadzania wrogich jednostek latających na ziemię. Po czym ich dobicie już jest sprawą bardzo prostą. Ale jak natrafimy na jakiś wrogi samolot, to wam to zademonstruję. No i pięknie. Tu jeszcze są jacyś przeciwnicy. Dobijamy, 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 dobijamy. Dobijamy, dobijamy. No i na przykład tutaj możemy uleczyć daną jednostkę.
Help on its way.
Nawet kilka, w zależności od tego, jak wypełniony mamy ten słupek tutaj, prawda? No i przejmujemy czy to budynki, czy to właśnie tego typu specjalne punkty.
Station secured.
No i pyk, zrobione.
Just in time.
Cutscenka.
How's it going over there, big brother?
No i teraz będziemy musieli ochraniać cywili, którzy będą ewakuować się
Not good. They got numbers on us. We're getting secure. Hold on.
za pomocą tego pociągu tutaj. Także cały czas coś się dzieje, nie można narzekać na nudę póki co.
We have incoming. Hold your fire. Those are civilians. The siege has us trapped. We have nowhere to go. Everyone get on the train now.
There are a lot of global risk forces at City Hall.
More civilians incoming. Get them to safety.
No i staramy się zabezpieczyć tutaj drogę ewakuującym się cywilom. Dobra. Tu są cywile? Są, dobra. Super, uratowani. Tu mamy kolejne jednostki. Bardzo fajnie. No i patrzcie, Q. O, harpun i na dół. I jest już... I już łatwiej pokonujemy w tym momencie jednostki latające przeciwnika.
Now get moving to City Hall. Viper needs us.
Pięknie, temat wykonany. Ciśniemy tędy. Priorytet na jednostki leczące przeciwnika. Pyk.
Pyk, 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 pyk. Tutaj misja poboczna. Ratujemy i zyskujemy nową jednostkę, która jest w stanie no, razić przeciwników obszarowo. Że każda jednostka ma jakby pod przyciskiem Q swoją super umiejkę. Jednostki specjalne, fabularne mają tych umiejętności więcej. Musimy też właśnie uważać na wrogie naloty, o czym informuje nas właśnie taki pasek.
Phoenix, where the hell are you? Hold on, big brother. We're here now.
I w tym momencie musimy się pozbyć wrogiej artylerii, która ostrzeliwuje no tutaj strategiczny budynek, który musimy zabezpieczyć.
Contact. Medium-sized enemy force.
Także niby taka misyjka, druga, to się naprawdę, naprawdę sporo dzieje, powiem wam szczerze.
Northeast grid sector.
No i na przykład o.
Strategic asset
I w tym momencie oszałamiamy jednostkę. Także oczywiście każda strona konfliktu ma swoje własne, specjalne supermoce. Wiadomo, o co chodzi.
Where's the next one?
Pięknie poczyszczeni, lecimy dalej. Pasek informuje nas o poziomie odbicia budynku. Pyk, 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 pyk. Przejmujemy, lecimy dalej.
In firefight with hostile infantry.
Tak, tak,
Target destroyed.
tak, bardzo dobrze. Teraz tak. Jednostki leczące. Koniec. Pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj możemy uleczyć jednostkę jedną, drugą i zabezpieczyliśmy temat.
Help on its way. City Hall is secure. About time. We have a situation here. I suggest you make it back on the double.
No i tutaj musimy pomóc innym naszym jednostkom.
Negative. I got shot. There are others injured here.
Po drodze eskortując specjalną ciężarówkę.
Leave without us.
Także
Phoenix, get those people to safety.
póki co nie natknąłem się na proste wybuduj bazę i pokonaj przeciwnika.
We'll find another way through.
Nie.
West sector. What are our options?
Mi się przypominają stare, dobre inwazje w Command Conquer Red Alert 2 na Nowy Jork ze strony Sowietów.
There's a hospital nearby with a helipad, and there are no global risk AIs around. All the injured are loaded on the bus. It's not much, but that'll do. All units, escort the bus to the helipad. Move, move, move!
No i lecimy. Zaznaczamy sobie wszystkich.
Take it slow.
Grupowanie, klasyka, Ctrl 1, Ctrl 2, konkretne rodzaje jednostek F1, F2, F3, F5.
There's injured in that bus. Don't worry about our comfort, brother. Get out quickly, or none of us get out at all.
Wiecie, o co chodzi. Podwójny przycisk, dany typ jednostki.
Go with orders.
Klasyka.
Transport taking damage.
Q. No i zabezpieczamy temat.
Got a job for me?
Ctrl 1, bardzo dobra opcja, żeby <coughs>
Rolling out.
Hey, Phoenix, remember Dubrovnik? Sure. I couldn't walk, they couldn't get me out.
na bieżąco zachowywać się adekwatnie
So you stole a horse. See, when you're injured, I steal you a beautiful Croatian stallion.
do zaistniałej sytuacji na polu bitwy.
When I'm injured, I get an old bus.
O, tu sobie możemy
I'll make you ride that bus all the way to our Assault on Mount Riley. Mount Riley? Did you find weak points in the data?
Leczymy. No i bez pustych przelotów
Base locations, black sites, tech programs, classified missions.
wykonujemy misje dodatkowe.
It's serious pay dirt, brother.
Pyk i mamy nowe ciężarówki, które odpalają bomby gazowe. Ale musimy być blisko ciężarówki zasadniczej. Było kilka podejść. World of Goo, Ethereum, Act of Aggression wspominałem.
Engaged by hostile infantry.
Ale ostatnio najlepiej bawię się w StarCraftowych modyfikacjach, to znaczy przechodzę sobie StarCrafta 1 z dodatkiem Brood War na silniku StarCrafta 2. Serio, można, polecam. Fajna, fajna, fajna zabawa. O nie, nalot! Ajajaj! No właśnie, o tym mówiłem. Musimy się mieć na baczności.
Don't wait for me. You need to get this fight to Mount Riley. We're not leaving you behind, Viper.
Ok?
Engaged by hostile infantry.
Pięknie. Bomby gazowe, harpuny i ostatnia opcja związana z misją dodatkową. Więcej jednostek, Ctrl 1.
Got a job for me?
Podchodzimy do ciężarówki
We're almost there.
Rolling out. Engaged by hostile infantry.
i pomagamy dalej. Pyk, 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 pyk.
New target.
Need to hold off on that build.
Cheetah.
Dajmy, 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 strzelajcie.
Copy move. Copy move.
No i elegancko.
We've got an enemy blockade ahead. The helipad is just past them. We're almost there.
Blokada.
Hostile infantry.
No i udało się. Zrealizowaliśmy wszystkie misje główne i wszystkie misje poboczne.
New target.
Tu jeszcze jakieś niedobitki.
Copy move. Copy move.
I lecimy dalej.
Need to hold off on that build. All right, secure the helipad.
Wieżyczki przeciwnika, priorytet.
There are command points available. Strategic asset deployed in support.
Włączyliśmy na chwilę z boju wieżyczkę.
There are command points available.
No i pyk, zrobione.
Good to see you, sir.
Free fall to Phoenix. I've got a problem here. Need backup ASAP.
Copy that. Listen up, folks. We're moving to help Freefall extract the Ghost Kit. From there, we move on to Mount Riley and put an end to global risk in the region once and for all.
I tak mniej więcej wygląda zasadnicza rozgrywka, która na bieżąco jest urozmaicana jakby zwrotami akcji, dodatkowymi wytycznymi. A teraz przejdziemy sobie do misji trzeciej, w której już jest pełnoprawny base building i po prostu zaprezentuję Wam jego mechanikę.
No i moi drodzy, tak wygląda sytuacja. Mamy budynek główny, który umożliwia nam oczywiście tworzenie konstruktorów, którzy to konstruktorzy są w stanie wznosić odpowiednie budynki.
Start the build.
Zaczynamy od baraków.
Okay, folks, make the nearest strong point a priority.
Mamy specjalne złoża wspomnianych surowców, które
I think I can hack the heavy turrets at hostile strongpoints.
są pobierane przez oczywiście żniwiarki 5 na 5, ale również możemy znajdywać na polu bitwy w ten sposób surowce, które automatycznie dodają nam się tutaj do puli. Mamy cap jednostek w tym momencie 13 na 50, ale bardzo ważną kwestią jest to, żeby na bieżąco ulepszać nasze budynki, jak i przede wszystkim tą bazę główną, bo w tym momencie my będziemy mogli też ulepszyć budynek, co nam da możliwość wytrenowania jakiejś jednostki piechoty albo skonstruowania konkretnego pojazdu.
Train more Mambas. Let's see what they can do in numbers. Assign workers to build production facilities. Upgrade HQ to level 2. You're go for upgrade.
I to samo dotyczy tutaj, ja może odsłonię, umiejętności pod daną jednostką. Także fajna sprawa, bo jest ten taki syndrom upgrade, który ja bardzo lubię w RTS-ach. Plus, no tak jak mówię, każda jednostka ma jakąś fajną umiejkę i to jest naprawdę mega, mega przyjemne.
Barracks are at level 2.
Zbudujemy sobie oczywiście tutaj wieżyczki, które zabezpieczą
Start the build.
Watchtower build in progress.
nam tutaj te dwa główne wyloty. No i co mnie tym bardziej cieszy, bo ja bardzo lubię struktury defensywne. Tak się narodziła moja miłość potem też do pełnoprawnych gier typu Tower Defense.
HQ Tier 2 completed.
Także
Move and report.
hop, hop, hop.
Start the build.
Tutaj wieża.
Watchtower build in progress.
Mamy tak. I w tym momencie główną faktorię zmechanizowaną stawiamy.
Start the build.
Tu już możemy konkretne jednostki trenować wraz z umiejętnościami.
Mechanized facility deployed.
Mamy podstawową wieżę. Też ją sobie ulepszymy pod kątem zasięgu, siły ognia.
Go for upgrade.
Wiecie doskonale, o co chodzi.
The watchtower is good to go.
I teraz tak, tutaj wznosimy zmechanizowaną faktorię. No i wykonujemy konkretne wytyczne. W tym momencie
Upgrade to watchtower complete.
tutaj zbudujemy sobie 5, im więcej baraków, tym szybciej jakby wszystko to sobie leci.
New Jackal ready for combat ops.
Miejsce zbiórki, klasyka.
New Jackal ready for combat ops.
There's fuel ready to use.
Tutaj jest jedna z głównych postaci fabularnych, która oczywiście ma więcej helta, zadaje więcej obrażeń, ma więcej specjalnych
Heading to point marked.
Golf Golf on mech facility.
umiejętności. Także moi drodzy, no pełnoprawny RTS gdzie nie sądziłem, że jeszcze tego typu programy mają rację
New Jackal ready for combat ops.
Go for upgrade.
bytu się pojawić, być produkowane. Dla mnie naprawdę fenomenalna sprawa, bo tak jak mówię, ja się tutaj czuję jak w jakimś troszeczkę, wiecie, Red Alercie 4, Command Conquer 5, Generals 2, StarCraft 3 może nie do końca, ale jeśli są wśród Was miłośnicy strategii czasu rzeczywistego na budowanie baz, to dajcie znać w komentarzach. Mile widziana łapka. No i oczywiście w przyszłości jak najbardziej temat Crossfire Legions będę dla Was monitorował i na bieżąco testował inne nacje, inne tryby.
Heading to point marked.
Level 2 MechFac upgrade complete.
Dziękuję ślicznie za uwagę. To był Patryk Rojo Rojewski, Roy Play Games, Roy Time Strategy. Trzymajcie się, serdeczna tarcza. Hejos.